Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak szybko przygotować omlet z twarogiem i słonym karmelem. Oglądajcie. Do przygotowania naszego omletu potrzebujemy dwa jajka, siedemdziesiąt pięć gramów twarogu, dwie łyżki mąki, jedną łyżkę jogurtu naturalnego, jedną łyżeczkę masła orzechowego, cztery daktyle, które wcześniej zalałem wrzątkiem i odstawiłem na pół godziny, jedną łyżeczkę ksylitolu, jedną łyżeczkę kakao i szczyptę soli. Zacznę od tego, że jajka, mąkę, kakao, ksylitol i jogurt wymieszam razem. Tylko wezmę sobie głęboki talerz, wrzucę jajka, mąkę, łyżeczkę kakao, łyżeczkę ksylitolu i łyżkę jogurtu i porządnie to po prostu wymieszam. W międzyczasie włączę sobie patelnię. Tutaj będę smażył omlet. Wleję sobie tą masę na patelnię. Rozprowadzę. W międzyczasie, jak nasz omlet jest już tutaj na patelni, to przygotuję sobie resztę, czyli potrzebuję daktyle. Odleję z tego odrobinę wody. Resztę wrzucę do blendera. Dodam tutaj masło orzechowe, odrobinę soli. No i teraz to po prostu zblenduję na gładką masę. To już czas, żeby obrócić omlet na drugą stronę. Wygląda fajnie. Moja masa jest prawie już też gotowa. Jeszcze chwilę ją tutaj zmieszam, zblenduję. Myślę, że jest gotowa. Więc teraz pozostaje tylko twaróg wymieszać z odrobiną jogurtu naturalnego, około dwóch łyżek, i można nakładać.
Omlet mamy już na talerzu. Teraz nałożę sobie twaróg oraz nasz słony karmel. Jest gotowy, można zajadać. Tak jak widzieliście, był to prosty przepis na omlet z twarogiem i słonym karmelem, który idealnie się sprawdzi na przykład przed treningiem długim na rowerze lub wybieganiem. Polecam spróbować. Smacznego!